dziesiątego marca. Dzisiaj startuje nowa aplikacja z Glovo, więc stwierdziłem, że przetestuję.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Mam sesję, bo teraz to już są sesje, od dziesiątej do trzynastej. Ale bardzo jedna rzecz mnie zastanawia, bo tu mi napisało, że jestem online jakby do jedenastej. Czy to znaczy, że, że będę musiał się o jedenastej znowu zalogować? Znowu wrócić do strefy logowania?
Nie wiem.
Poniedziałek jest, jakby co. Dzięki za powiadomienie. Szkoda, że trzydzieści pięć minut po czasie. Ogólnie teraz na Glovo nie ma niskiego zapotrzebowania ani nic. Jest tylko normalne, czyli mapa pusta, wysokie, bardzo wysokie i ekstremalnie wysokie. I jest zdecydowana szansa na natychmiastowe zamówienia, duża szansa na natychmiastowe zamówienia i bardzo duża szansa na natychmiastowe zamówienia. Także no, jest moc. Moc udawania, że dzieje się więcej niż w rzeczywistości, czyli nic. W sumie to sam nie wiem, czego się spodziewam w poniedziałek rano. Chociaż w sumie nie jest aż tak rano, bo jest dziesiąta. Dobra, zobaczmy, czy można wjechać ze strefy początkowej. Można. Nic się nie dzieje.
Jeszcze jak.
Nic nadzwyczajnego. Czyli działa tak jak wcześniej. Logujesz się w strefie i możesz wy... Dobra, odezwę się, jak coś wpadnie. Dobry.
Dobra.
trzy dziewięć dwa z Glovo.
Trzy, dziewięć, dwa.
Dzięki, do widzenia. No dobra, po pół godziny dostałem pierwsze zamówienie. Kebaba, ktoś stwierdził, że sobie zje na śniadanie o dziesiątej trzydzieści.
A można jak najbardziej.
W ogóle teraz jest nowa aplikacja, która nazywa się Glovo Rider. Wcześniej było Glovo Courier. A wynika to z tego, że Glovo zostało kupione kiedyś tam, chyba ze trzy lata temu, przez niemiecką firmę, której nazwy nie pamiętam. I teraz stwierdzili, że muszą wprowadzić swoją aplikację, a tą od Glovo zamknąć. Pani na szkoleniu obiecywała, że już nie trzeba będzie się użerać z botami na saporcie, tylko będą ludzie. Zobaczymy. Nie wiem, czy zobaczę, bo nie wiem, czy będę miał kontakt z supportem dzisiaj. Szczerze w to wątpię.
Nic bardziej mylnego.
Ale ta sama pani mówiła też, że będą jakieś wyższe stawki w pierwszych dwóch tygodniach. Patrząc na to, że to jest za dziewięć złotych, to kłamała. Więc teorię o nieużeraniu się z botami też raczej bym mógł włożyć między bajki. Ale może się mylę. Może jestem zbyt surowy.
Na pewno, na pewno.
Ach kur, super. Dzięki za kod, szkoda, że za późno.
Dzień dobry, proszę bardzo. Do widzenia, smacznego. Potwierdź dostawę. A, zajdę sobie. No i udało się pierwszą za dziewięć dwadzieścia dwa. A niby jest mnożnik jeden siedemnaście. Wolt by za to dał z dziesięć złotych co najmniej. Tamten chłop to pewnie w ogóle nie ma domofonu, więc mógłbym sobie dzwonić do usranej śmierci. Albo mu nie działa. Kod mógł dać w opisie zamówienia. Tam gdzie piętro i inne takie. Dobra, dam znać, jak będzie następne. Jeśli będzie. Kolejne zamówienie. Czekałem ze dwadzieścia minut, może niecałe. Tym razem kawusia z Costy. sto dwadzieścia siedem.
Masz przejebane.
Dobra, dziękuję bardzo. Muszę uważać, bo mam kawusię. Oczywiście. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Nowa dostawa. O. Kurde, uspokój się. No, w Biedronce to dawno nie byłem. Można się było tego spodziewać. Ale jest już trzecie zamówienie. dwanaście ziko. Wyjeżdżanie stąd przez te fury zaparkowane prost, równolegle to po prostu jest jakaś masakra. Zawsze jak tu w dzień jadę, mam wątpliwość, czy jadę dobrze. Zawsze mnie zaskakuje wygląd tej okolicy o tej porze dnia. No dobra, zobaczymy, czy będzie od razu. Bo ogólnie opłaty za czekanie już nie ma, więc jakby co, to będę tam kwitł za darmo. Zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Z tego, co babka mówiła, to ponarzucali jakieś kary na takie najbardziej powolne biedronki.
No to tylko się trzeba cieszyć.
Tak, tak, no. Potwierdź odbiór, czy ty chcesz jakieś zdjęcie ode mnie? Nie chcesz. Jezu, ciężkawe. Może i ciężkawe, no ale takie ryzyko zawodowe. Chyba zmienili taktykę i z Biedronki przydzielają dopiero jak jest gotowe. Jeśli tak rzeczywiście jest, to jest to ruch w dobrą stronę, bo jak przydzielał wcześniej w momencie powstania zamówienia, to się długo czekało. Kurier przy bankomacie. Pewnie Wolt mu dał za dużo gotówki i go wyjebało z apki. I musi na szybko wpłacać. W ogóle Wieczór Kawalerski próbowałem ostatnio oglądać. No i tego filmu nie da się oglądać nawet dla beki. Jest tak chujowy, że myślę, że nawet po alkoholu jest nieoglądalny. Gówniana muzyka, gówniane ujęcia, gówniane zdjęcia, ale najbardziej gówniany to jest montaż. Po prostu taka porażka. No tak wygląda, jakby Kawulski to robił. Kurde. Nawet nie wiem, gdzie jadę.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze! Pierdolę!
No nie wiem, który numer jest gdzie. trzydzieści siedem. Call. Dzień dobry, proszę bardzo. O. Dzięki, do widzenia. Ale wracając do Wieczoru Kawalerskiego, to oczywiście scenariusza żadnego też nie było. Myślę, że każdy mógłby zrobić taki film, dosłownie, z zerowym budżetem, telefonem komórkowym to takie coś można nakręcić. Scenariusz wygenerowany przez ChatGPT, chociaż tam prawie nie ma dialogów, a nawet jeśli są, to nie dotyczą fabuły. Dobra, zobaczymy, kto był reżyserem tego czegoś i scenarzystą. Czy scenarzystą nikt nie był, to wiem, ale jestem ciekaw, kto wpisał sobie te zasługi. Ach, Gonera, Szymon Gonera. W obu przypadkach. A, Mateusz Banasiuk grał Mario. On też ma takie zajebiste role zawsze, że... O, i brat Zawieruchy Kucharza znanego też w tym grał, no tak. Szymon, mam apel.
So don't blow it. Stop it. Get some help.
Marnujesz czas i pieniądze. A jeszcze dziewczyna influencera, no tak, kolejne dno.
Co za przypadek.
Obejrzałem trzydzieści minut Wieczoru Kawalerskiego i myślę, że przeszarżowałem, bo wystarczyłoby pierwszych pięć. Szymonie Gonero, serio, odpuść wszystkim, nie rób żadnych filmów. Nie wychodzi ci, nie rób tego. Nie obchodzi mnie, że jesteś początkujący. To, że ty bierzesz za to pieniądze, to jest kurwa kpina. Dobra, odezwę się, jak będzie kolejne zamówienie. Jeśli będzie.
Kurde, kierątko. Heh. Śmieszne. No i co mogę powiedzieć o nowej aplikacji? Stawki przestały być transparentne, więc niby przy zamówieniach mogę mieć dodatkowe jakieś tam ileś procent, ale to i tak jest nieweryfikowalne, bo nie wiem ile dokładnie, nie wiem jaka jest kwota bazowa, nic nie wiem.
Choć się domyślam.
Więc mogą ściemniać ile wlezie. A. Ogólnie słyszałem, że daje gotówkowe. Jaka dostawa nie została wysłana, co to ma znaczyć? Przecież nie miałem żadnego powiadomienia, co ty.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Nie żartuj, że mi odrzuciło, kurde, zamówienie. Co, zapłać czterdzieści siedem, odbierz pięćdziesiąt jeden? Nie mam żadnej gotówki. Nie no, coś tam mam, ale... No cóż, piszemy do supportu. Brak wystarczającej gotówki. Może wpłynąć na moją cenę? No kurde. No i co? A, czyli tak to rozwiązujecie. Nie mam gotówki, więc przepisz zamówienie, więc spadnie ci ocena, tak?
No i chuj, no i cześć.
Super to sobie wymyśliliście. Zajebiście. No, zaraz się okaże, że mnie zbanują, bo odrzuciłem zamówienie, bo nie mam, żeby zapłacić pięćdziesiąt złotych, a potem jeszcze wydać ze stówy kolejne pięćdziesiąt złotych. Świetny system. Czyli coś mi się wydaje, że bez dwóch stówek gdzieś to nie ma co w ogóle na Glovo wyjeżdżać w gotówce swoich dwóch stówek. No bo co, teraz bym zapłacił pięć dych za żarcie, a potem jeszcze musiałbym wydać kolejne pięć dych, bo gość dałby mi stówę, tak? A jeszcze z takich zmian wyzwania zmieniły się w zadania. Ogólnie szczegółami się to różni wszystko, ale raczej na niekorzyść. Tak jak z tą gotówką. Saldo zero, on mnie wysłał po zamówienie za pięć dych i potem jeszcze wydaj pięć dych reszty. I też nie da się zobaczyć, z jakiej reszty, z jakiej kwoty będzie chciał resztę, bo trzeba zaakceptować. A mi napisał jeszcze komunikat, że nie trzeba było akceptować, skoro widziałeś, że nie masz gotówki. Już, uspokoisz się. No, także z tą gotówką to duży minus. Brak transparentności to też w sumie minus. Mogą sobie pisać o dodatkach, ale jest to de facto nieweryfikowalne. Nie wiem, co tam jeszcze.
Dostawa zmodyfikowana. W jaki to niby kurde sposób? Co zostało zmodyfikowane?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Nie rozumiem. Nic się nie zmieniło. No. Proszę bardzo. Dzięki. Do widzenia. O. Prawie siadło. Twoja sesja dobiega końca. Już nie szukamy ci zamówień. Możesz odjechać w stronę zachodzącego słońca. czterdzieści cztery siedemdziesiąt siedem wyszło. Trzy godzinki. To wyszło piętnaście ziko za godzinę i cztery zamówienia, czyli jedenaście złotych za zamówienie. Ogólnie zmiany oceniam jako na gorsze, a przynajmniej na podstawie tego jednego dnia, bo ludzie będą odrzucać zamówienia, bo nie mają wystarczającej gotówki, więc wpłynie to na czas realizacji dostaw. Negatywnie. Bo ja jedno zaakceptowałem, ale jak zobaczyłem, ile jeszcze reszty dla klienta, to musiałem odrzucić. Ale w sumie nie dodało mi to do statystyk anulowanych, więc
Nic bardziej mylnego.
może jeszcze ten system do końca nie działa, albo po prostu jak ktoś nagminnie tego nie robi, to nie liczy mu jako anulowania. Nie wiem, ważne, że wyszedłem na plus, bo trzy dychy za rozliczenie aplikacji dodatkowej, czyli Glovo. No i oczywiście jeszcze Glovo pobiera cztery pięćdziesiąt coś tam, nie, cztery dziewięćdziesiąt dwa co tydzień za rozliczenie, więc nie dość, że gówno płacą, to jeszcze na koniec biorą ci za korzystanie z aplikacji. Niby szczegół i drobnostka, ale jest to dosyć kurwa denerwujące. No, ale Glovo przynajmniej było transparentne jako jedna z ostatnich aplikacji. Teraz już nie jest. Dobra, jadę do chaty. Nara.